Siema, siema ludzie. Em, Dzisiaj e, Sylwester na Kotowicach. Łomatko boska, nie pytać, e, co to za szumy, bo ja tutaj muszę poprzesuwać fotele. No i dzisiaj sobie zrobimy taki mechanizm, który będzie puszczać fajerwerki. To zróbmy tak, tak, że powiem w R P, na przykład Sylwester jest za dwa dni i mamy dwa dni czasu na zrobienie to, takie dwa dni minecraftowe. Dobra. W ogóle tu dom powstał. Ktoś tu dom zbudował. I jakbyście się pytali, co się oczywiście pozmieniało standardowo, to tak, zrobiłem coś takiego, że to sobie zapalimy i się zrobi dwa tysiące dwadzieścia cztery, wiecie, o co chodzi. <clears throat> I tutaj jest e, zrobiony sklepik spożywczy. Zobaczcie, sklep spożywczy dwadzieścia cztery na siedem, bo jest otwarty e, tyle. I ma, mamy tutaj posegregowane na przykład mięsa, to są tutaj takie, wiecie, różne te ryby, warzywa, owoce, e, grzyby i rośliny. Rośliny to nie jest do żarcia, ale to wiecie, tak dałem po prostu. Tutaj na razie niepokończone są te budynki, ale będą. To prawdopodobnie poza nagraniem. Ale dobra, zaczynam robić mechanizm. Ja mam pomysł na ten mechanizm. O, mam dozownik. O, mam te dziwne tory, mam wagonik, czyli rzeczy, które są dość potrzebne, to też, to też. To fajnie, że mam w ekwipunku. Nie muszę brać. Bo sobie wczoraj robiłem pokaz fajerwerków <clears throat> na Kotowicach. Popatrzcie, ja mam pomysł taki, żeby zrobić może właśnie tak, wiecie, ym, tutaj na, y, na tym, tak, że damy jakby tego tak dużo, wiecie, na pasie i będzie, y, zrobimy mechanizmy takie, że tu będą jeździć wagoniki i będą tu odpalać. Wiecie, o co kamam? Mam nadzieję, że wiecie. Dobra, to, to sobie tak, to sobie tak pos-, po, popostawiam i będziemy ten, zrobimy tutaj tak kawałeczek, no.
O nie, to wygląda, jak widzicie ten symbol. Kto wie, kto ten wie. Tu też sobie zrobimy, <clears throat> zrobimy to takie skrzyżowanie. Tu kawałeczek w tą stronę. I tak dotąd. Kawa, o matko boska, lizaku, nie zabijaj mnie. Tu kawałek w tą stronę. Nie wiecie. Już chyba, o matko jedyna. Chyba spoko. Co z tego, że te fajerwerki w tym miejscu będą tu wystrzeliwały? To będzie wyjątkowe miejsce. O, tu też. Tu są zakręty. Tu, tu są zakręty. Tu są zakręty wszędzie. Tu zakręty. Tu trzeba usunąć. Tu zakręty. Tu zakręt. Tu zakręt, tu zakręt i tu zakręt. No to dobra. Yy, robimy sobie tak. Teraz trzeba zrobić tak, ale co jakiś czas trzeba dawać ten tor, żeby on nam napędzał ten wagonik. Jakby niby to się wydaje łatwe, ale jest męczące, bo trzeba potem te fajerwerki wszystkie wsadzać po kolei do tego i wiecie. Dość męczące to jest. No tak gdzieś tutaj powinien być ten tor chyba. Dobra, damy też tutaj. Damy tutaj. Damy tutaj. Damy tutaj. Generalnie chyba spoczko wychodzi. O nie, tu nie może być, bo nie mogą być tak dwa, bo wtedy to nie będzie się uruchamiało. Nie, najpierw zróbmy tak. Tak będzie szybciej chyba. Zrobię tak i potem po... Nie. I potem porobię e, dziury. Więc dobra.
Um, jakby było słychać jakieś dźwięki w tle, to w pokoju obok tam się jakieś dzikie akcje odpalają. W sensie oni tam oglądają jakieś horrory. A jak moglibyście zauważyć, jest tam na dole, wam powinno pisać, jest, no właśnie, pierwsza w nocy, więc też ja za głośno, za głośno nie jestem. Matko Boska, nie pytajcie, bo mi się nie chce opsa kupywać, a potem bardziej instalować, a potem to właśnie tak wygląda. Dobra, damy sobie wschód. O, jest dookoła wszędzie. Tutaj są te tory, są, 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 są. Nie. Tylko nie to, ja na Kotowicach po prostu tutaj, wiecie. A w ogóle jakiś debil do mnie kiedyś napisał, czemu ja zawsze nazywam swoje miasta w Minecrafcie Kotowice. No ludzie, ja kocham koty, no to jak mam nazywać? Tak samo jak przed chwilą grałem w Brookhaven, jakiś typ napisał do mnie, w sensie w R P zginąłem i on napisał, że w sumie i tak to ja byłem gorszym kotem, dlatego że ten coś tam, coś tam, więc no wiecie. Dobra, teraz trzeba dać wszędzie te, w tych miejscach te pochodnie. Oj, męczące to jest. Uwierzcie, to jest bardzo męczące. Jeszcze tu się nie da tego postawić na tym głównie, co ktoś tu zasadził wszędzie, dosłownie te pierdoły.
Drogi na Sylwestra będą zamknięte. Jak ktoś będzie chciał fajerwerki zakupić, to se na nogach pójdzie. Na nogach se pójdzie do innego miasta, bo w Kotowi-, bo Kotowice dopiero powstają i nie ma sklepu z, fajerwer-, z fajerwerkami. Teraz trzeba sobie przygotować fajerwerki. Gdzie są fajerwerki? O tu. Chciałbym pokombinować z tym, żeby sobie porobić te głowy creeperów, te duże kule, małe kule i w ogóle z fajerwerków, ale ja w sensie znam się na tym, ale mi się nie chce jakoś za bardzo robić tego, bo dużo roboty jest, a nie pamiętam dokładnie tych craftingów na to. O nie, to są te fajerwerki niestrzelające. Dobra, trudno. Ja biorę z tego dolnego rzędu, bo z tamtego górnego to biorę czasami raz za czas, bo tutaj zwykle są czarne fajerwerki albo białe i wiecie, szare i takie tam szaro, jasne, szaro ciemne, szaro i w ogóle takie. Nie, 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 nie. No, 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 T N T brać. Proszę mi nie brać tego T N T, proszę mi to tam zostawić w ogóle. Nie, no teraz wszystko to dawać. To jest mega dużo roboty, wam powiem. Za rok ja nie robię żadnych mechanizmów. Za, za rok to ja y, mam w dupie żadne jakieś mechanizmy i w ogóle pierdoły. Za rok ja puszczam normalnie fajerwerki, w sensie tak. Jakim kolorem? Mm. Zrobię wschód, bo zaraz wejdzie już zachód.
Wiecie co, ludzie? Stwierdziłem, że mi się nie chce tego wypełniać. Już wypełniłem raz i tu będą strzelać najwyżej, tylko tam nie będą. Jeszcze tam dam parę przy tym. Przy dwa tysiące dwadzieścia trzy, dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dobra, tu damy wszystko. Teraz tylko, czy, czy ja się tak napracowałem i czy to w ogóle działa. Słychać dźwięk, że działa, ale czy to przejdzie wszędzie? Dobra, puszcza fajerwerki. Czy to się nigdzie nie zatrzyma? Jak się zatrzyma, to gdzie? Bo to będzie trzeba, trzeba wtedy coś w tamtym miejscu naprawić. Fajnie by było jakby... Dobra, nie zatrzymało się przez całą drogę. Fajnie by było, jakby dodali do Minecrafta <clears throat> łączenie torów. By można było połączyć napędzany tor z redstone'owym. Bezchmurnie i robimy sobie noc. I dawajcie, teraz zaczynamy Sylwester. Czyli księżyc, e, nowy rok będzie, kiedy księżyc będzie dokładnie na środku. Sorry tutaj za to, co tutaj jest, ale mi się tutaj choinka zbija. Jak coś, to mi się też... Tak, to bym to wszystko wypełnił, ale mi się trudno gra, bo mam zabandażowaną jedną rękę.
W ogóle ludzie za ten czas, co tu tamten, bo mi się nie chce za, z ekwipunku brać, zrobimy coś takiego. Pójdę na szybkiego do mojego mieszkania, bo jak coś, to jeszcze się nie przeprowadziłem do domu. Przeprowadzam się jakoś piątego stycznia, czy coś w tym stylu. Ale dobra, to idziemy. O matko boska, gdzie ja wlazłem? Tu jest trzecie. Tu jest moje. Rybka! Dobra. Jak coś, to kot będę mieć w mieszkaniu. O, tu też fajerwerki mam na Sylwestra. A to sobie zostawię. Wiecie, to sobie tak puszczałam ogólnie potem pojedynczo. Bo mi się nie chce tego brać ogólnie, generalnie wiecie z czego. W ekwipunku i teraz będzie to trzeba podpalić. Musi. Jak księżyc mniej więcej nie będzie tutaj już, tylko tutaj gdzieś, to zacznę to, wiecie, yy, podpalać. Mhm. Jakbyście się pytali, co to jest, to miało być coś takiego, że tu będzie czwórka, no nie? To tu miała być taka przewrócona trójka, wiecie. Nie, no nie chce mi się czekać na tą północ. Damy sobie od razu północ. Dobra. Jest, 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 jest. Czyli w takim razie nowy rok się teraz zaczął, więc trzeba strzelać. Wagoniki, proszę robić całą robotę za mnie, bo mi się nie chciało strzelać, ale mi się chciało robić takie mechanizmy. Jest! I teraz trzeba podpalić to. Koniec dwa tysiące dwudziestym trzecim. dwa tysiące dwudziesty czwarty. W sumie się jakoś nie cieszę, bo zawsze tak jest, ale nie cieszę się z nowego roku, ale potem będzie za rok tak samo, znowu smutno będzie, że nie ma tego. Super nam to wyszło. Patrzcie, tam strzela tutaj. W ogóle tak, widzowie, szczęśliwego nowego roku. Dobra, jest już dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nie no, super. Bo podpalam tak to jeszcze, bo będzie to fajnie wyglądało. Super.
No strzelajcie, strzelajcie. Więcej wagonów trzeba. O. Tylko potem ile tego będę mieć ogarniania. Jutro robię film z sprzątania po y, Sylwestrze. Żeby nie było tak łatwo, to wy też będziecie cierpieć na sprzątaniu. Jest. O, czekajcie, gdzie jest księżyc? Ej, księżyca nie ma. Co jest grane? Tak totalnie serio, ja jestem ślepy jakiś czy coś? A tam jest księżyc, dobra. Jak tutaj? O, popatrzcie, jak się zrobiło ładnie. dwa tysiące dwadzieścia cztery i tutaj te fajerwerki, tak. Super. Teraz poczekajcie, bo ja sobie wezmę te, wiecie, fajerwerki, które miałem odłożone. Sobie na survivalu popuszczam. A z balkonu wyskoczę, nie zaszkodzi mi. Nie mieszkam u samej góry, tak jak moja siostra. Moja siostra mieszka u samej góry, to jakby stamtąd skoczyła, to raczej by się zabiła. Nawet kiedy skoczyła, bo chciała przetestować, bo myślała, że z jej obliczeń y, wyszło, żeby miała pół serduszka, a zginęła. Nie, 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 co ja robię? Dobra, trudno. Będę się jarał. Jej, szkoda, bo zaraz się robi dzień, to będzie trzeba przestać strzelać. Ja tu postrzelać pod moim domem, do którego się za niedługo przeprowadzę. Nie no, super.
O, piękne. Film, popatrzcie, ile teraz film trwa, bo film teraz w tym momencie będzie trwać dwa jeden trzy siedem. Popatrzcie, teraz dwadzieścia jeden minut trwa i trzydzieści siedem sekund, więc piękne. dwa jeden trzy siedem jeszcze. Dobrze, że ja was informuję o takich rzeczach, że teraz dwa jeden trzy siedem film trwa. Ale dobra, na razie kończę to strzelanie, zostawię sobie na po-, później. O, akurat cyjanowe te na cyjanowym domu puściłem, czyli na moim. W ogóle to już przestaje strzelać, popatrzcie, tu takie pojedyncze strzelają jeszcze, no. No, osiem zostało. Zróbmy sobie tak. No dobra, nie już będzie w sumie. Ale dobra, super było. Idę sobie poodkładać te, te fajerwerki i wiecie. Tu se strzelę w budynku, co za... Nikomu to nie zaszkodzi. Żeby <gasps> rybce nie zaszkodziło. Idę z balkonu puścić jeszcze, bo się cieszę z nowego roku. Cieszę niby się, a niby jestem smutny. Strzela tam to jeszcze? O, strzela tam jeszcze. Dobra, ja serio w tej skrzynce nic nie mam? No, chyba spoko było. Te, te wagoniki potem ogarnąć trzeba. Ale to dobra, to jutro. Pierwszy styczeń to zawsze taki dzień sprzątania jest. Patrzcie, ile tego tu jeszcze zostało. Tylko to tak pojedynczo będzie wyszczeliwało, to może to porozkładam jakoś. Żeby to było jakoś ciekawiej. Tu jedno, tu jedno, tu jedno i tu jedno. No i popatrzcie, od razu lepiej, więcej tego strzela. Nie no, podoba mi się. Ogólnie stare Kotowice te pierwsze były najlepsze, ale tutaj też mi się podoba, bo fajny Sylwester był.
Ale na pierwszych Kotowicach było super, był super Sylwester. Co prawda pierwszy Sylwester na Kotowicach dwa tysiące dwudziestego pierwszego na dwa tysiące dwudziestego drugiego to nie nagrywałem na YouTube'a jeszcze, bo ja zacząłem dosłownie miesiąc po Sylwestrzu na Kotowicach nagrywać. Yy, trzydziestego pierwszego stycznia zacząłem nagrywać dwa tysiące dwudziestego drugiego, dokładnie w urodziny mojej siostry, więc X D. I ja pamiętam, yy, że Sylwester był na Kotowicach wtedy super. Yy, było tak, ja miałem taki dom, zaprosiłem mega dużo ludzi z-, do mojego domu, chyba tak trzydzieści osób z serweru. Były tak torty, muzyka była, bo były te płyty i w ogóle. E, potem poszliśmy strzelać fajerwerki, potem siedzieliśmy tam, e, wiecie, mieliśmy te ciasta, ciasteczka zrobiłem, em, przyniosłem ten, moje, ja miałem wtedy też pięćset tysięcy kotów na tamtym świecie, więc wiecie, też koty były. O, popatrzcie, kurczak puszcza. Kurczaku, uwolnię cię. Kurczak, kurczaku, nie uciekaj mi. Nie, sorry, kurczaku. Rip kurczaczek. W sensie nie rip, bo go nie zabiłem, ale dobra. Tylko żebyś mi nie zginął w Sylwestra. Albo dobra, jeździ tam, żebyś nie zginął w Sylwestra czasami. Na kreatywie potem jak to będę sprzątać, to cię uwolnię. No to co, widzowie? No chyba to będzie koniec tego odcinka, no chyba na pewno. I y, szczęśliwego nowego roku, czego sobie tam chcecie i w ogóle wiecie, mm, takie upośledzone życzenia składam zawsze, więc yy, więc w takim razie chyba, no wiecie, nara. Pa!